Witam. Dzisiaj rozmawiam z Kają, która gra w orkiestrze dętej w Ogrodzieńcu. Kaja, powiedz, jak zaczęła się twoja przygoda z orkiestrą? Czy ktoś cię do tego zmusił, czy był to po prostu twoja taka myśl?
Znaczy było tak, że moja siostra grała w orkiestrze i tata też chciał, żebym poszła w jej ślady.
Rozumiem. Czy miałaś jakiś swój wybór, czy to był właśnie taki przymus, że musisz grać na tym i na tym, czy po prostu mówisz, a zagram sobie na klarnecie?
Znaczy chciałam grać na klarnecie od razu.
Czy sądzisz, że decyzja związana z orkiestrą była słuszna?
Tak, myślę, że tak, bo gram do tej pory i jeszcze mi się to nie znudziło.
Rozumiem. Ile tak mniej więcej zajmuje ci samo ćwiczenie, granie na tym klarnecie?
Znaczy, jasne, że trzeba grać codziennie, ale jak się niekiedy nie chce, no to...
Rozumiem, po prostu leń. Jak wyglądają wasze próby? Na czym polegają?
Znaczy, od 8 do 9:30 mamy podzielone na grupy, a od 9:30 zaczynamy całą orkiestrą próbę z naszym dyrygentem.
A czy dyrygent jest dość ostry, czy łagodnie do was podchodzi?
Znaczy, jest bardzo wymagający, no i raczej z tym łagodnym.
Rozumiem. Gracie dużo koncertów. Czy wasz repertuar jest stały, czy non-stop się rozszerza?
Znaczy, nasz dyrygent co trochę przynosi nowe utwory. Na przykład teraz ćwiczymy Brahmsa, który niedługo będzie do posłuchania.
Rozumiem. A czy według ciebie on jest trudny, czy łatwy, czy wymaga dużo poświęcenia czasu na próby, czy może po prostu kilka godzin, jedną, dwie?
Myślę, że utwory teraz są coraz trudniejsze i że powiększamy swoje umiejętności.
Czy właśnie te koncerty, próby, różnorodne tam grania w domu, czy jakoś kolidują z twoim życiem prywatnym, czy są non-stop w twoim grafiku tygodniowym?
Znaczy, muzyka to moja pasja, więc podchodzę do tego luźno i w soboty na próby tylko chodzę.
A czy macie jakiś najbliższy wyjazd?
Znaczy tak, w maju mamy do Szczawnicy, a w wakacje na Węgry.
Okej, a czy oprócz właśnie grania na klarnecie i prób masz jakieś jeszcze inne zainteresowania lub pasje?
Znaczy, oprócz grania na klarnecie gram jeszcze na pianinie.
Wiadomo, że zazwyczaj gracie dla mażoretek. Czy współpraca z nimi jest dobra, czy trochę się kłócicie?
Znaczy, na początku bardzo się nie lubiliśmy, ale gdy przyszły wspólne wyjazdy, to myślę, że już jest lepiej.
Aha, rozumiem. Czy można wiązać przyszłość z orkiestrą w sensie zarobkowym, czy po prostu zostawić to jako pasję?
Znaczy, nie mam pojęcia.
Znaczy, nie mam pojęcia. Kiedy grasz przed dużą publicznością, odczuwasz jakiś stres, czy czujesz się swobodnie?
Znaczy, na pewno czuję się swobodnie, ponieważ to dla mnie przyjemność.
Rozumiem. Masz jakiś autorytet muzyczny?
Moim autorytetem muzycznym jest na pewno moja siostra.
A dlaczego ona?
Ponieważ no, jest świetnym muzykiem, super gra na saksofonie. No i chciałabym pójść w jej ślady, iść na studia muzyczne.
Dziękuję za wywiad i życzę spełnienia marzeń muzycznych.
Dziękuję.
No to cześć.